Mówią, że nadzieja jest matką głupich, ale matka kocha swoje dzieci, tak jak my kochamy naszą ziemię, nie?
Jesteśmy haniebnym, bym powiedział, przykładem inwestycji drogowych.
Ziemi dalej nie ma i odszkodowania dalej nie ma i jeszcze nikt nie chce rozmawiać.
13 lat, jak się sądzimy, jak walczymy o to, co nasze.
200 właścicieli działek, bo pod budowę obwodnicy Augustowa zostało przejętych ponad 1000 działek.
300. Tak.
Nasza sprawa toczy się ponad 10 lat. Zostaliśmy skrzywdzeni przy obwodnicy Augustowa. Zostaliśmy perfidnie oszukani przez rzeczoznawcę, przez Urząd Wojewódzki, przez ministrów, którzy piastowali akurat ten urząd. Niestety jesteśmy haniebnym, bym powiedział, przykładem inwestycji drogowych. Braliśmy udział przy budowie obwodnicy Augustowa. Tutaj znajdujemy się, nasze działki zostały przejęte pod budowę drogi. Zapewnienia urzędników, że otrzymamy godziwe odszkodowanie, że rzeczoznawca jest człowiekiem zaufania publicznego, nie potwierdziły się. Zostaliśmy okradzeni, brzydko mówiąc, jakieś 10-12 lat temu, też na podobne kwoty 10-12 zł. Zrobiliśmy opinię w Krakowskim Stowarzyszeniu Rzeczoznawców, Olsztyńskim Stowarzyszeniu Rzeczoznawców, gdzie ujawniliśmy błędy. Była prowadzona w Białymstoku rozprawa administracyjna, gdzie wyciągnęliśmy fakty, że rzeczoznawca to był urzędnik Urzędu Wojewódzkiego. Była prowadzona rozprawa administracyjna, gdzie też syn i zięć brał udział bez uprawnień, byli u nas na działkach. Podszywanie się pod rzeczoznawcy jest karalne w naszym kraju. Niestety prokuratura okręgowa w Olsztynie umorzyła postępowanie.
Pierwsze w 2013, na przełomie 13-14. Jeden rolnik zrobił nie kontropera, tylko opinię w Stowarzyszeniu Olsztyńskim i Stowarzyszenie Olsztyńskie pokazało nam, że te nasze wyceny i nasze działki zostały zaniżone. No, odszkodowanie zostało zaniżone. Od dziada pradziada. Dokładnie, to jest już nasze dzieci, tak jak u mnie obecnie jest piąte pokolenie, nie?
A politycy dalej się kłócą, że ten wariant ma zostać rozbudowany, więc jak można mówić o rozbudowie czegoś, jeśli czegoś się jeszcze nie zakończyło? A droga jest na pewno potrzebna, jakiś ruch też jest potrzebny, ale za godziwe odszkodowania.
Nie wiem, tak jak ja bym weszła do kogoś do domu, zabrała najładniejszy pokój, bo mi się tak podoba. Nie wiem, zapłacę ci albo nie.
Resztę wycenię jak zechcę.
Tak więc konstytucja po pierwsze, a po drugie własność człowieka. Przecież z każdym, czy to rolnikiem, z każdym człowiekiem można porozmawiać, dojść do konsensusu, a nie po prostu zbywać jak